Hejo, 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 z tej strony Maja. Witam Was w moim pierwszym filmie na tym kanale. W dzisiejszym filmie poznacie mnie i konia Rokiego. Bez przedłużenia zaczynajmy. Ogólnie Roki to nie mój koń, ale jest moim przyjacielem. Roki to ogier, który ma w tym roku 11 lat. Na nim zrobiłam duże postępy. Jakbyście się pytali, to ja jeżdżę w klubie i ogólnie w moim klubie nie przyjmują słabych. Przedtem jeździłam w stajni, w której niczego się nie nauczyłam. Ale zostawmy ten temat i wróćmy do Rokiego. Roki jest rasy Arab szlachetnej półkrwi. Jakbyście się pytali, no to Roki jest mieszańcem. Ogólnie Roki uwielbia galopować po polach jak każdy koń. Nienawidzi much i innych owadów, które mu przeszkadzają, bo wtedy zaczyna kopać kopytami i machać ogonem. Więc zawsze jak jeżdżę na nim, to się spryskuje sprayem na owady. Roki nie jest podkuwany, no i to tyle by było z tematu z Rokim. Teraz otwórzmy temat o mnie. Nazywam się Maja, niestety, ale nie mogę wam podać mojego wieku, ale nic z tym nie zrobię. Jestem koniarą i króliczanią, bo bardzo lubię konie i króliki. Mam jednego królika, który nazywa się Bambosz. Ma już 6 miesięcy, urodził się 24 grudnia. Tak. 24 grudnia. To jest bardzo i to bardzo niebywałe. Ale dobra, zostawmy Bambosza w spokoju. Ogólnie mój poziom jazdy to samodzielny galop. Niedługo jadę na egzamin, na pewno nagram z tego film, więc no, możecie czekać. Kocham jeździć konno, no to moja pasja i hobby. Lubię też hobby horsing. Mam nawet swoje dwa hobby horsy. Nawet wam pokażę. Pandora ma 12 lat i jest klaczą. A to Prima, która dopiero ma miesiąc i też jest klaczą. Mam do hobby horse'ów jeden uwiąz i jeden kantar, który mogliście zauważyć na Pandorze. Jak chcecie, będę mogła nagrywać hobby horsing, ale to już kiedy indziej. I to tyle z tematu hobby horse'ów. Powodzenia, trzymajcie się i pa pa!